Cześć, cześć, cześć. Witam Ciebie na moim kanale. Jest mi bardzo miło, że tutaj zaglądasz. Dzisiaj znowu chciałam Ci pokazać albumik, mój kolejny. Albumik jeszcze nie ma właściciela, więc jeśli Ci się spodoba, to zapraszam do kontaktu. Jest uniwersalny, sprawdzi się na różne okazje, pomieści bardzo dużo zdjęć i będzie naprawdę fajnym prezentem albo fajnie ozdobi Twoje zdjęcia. Także zapraszam do kontaktu, który znajdziesz w opisie filmu. A teraz przejdźmy już do prezentacji albumu. Album ma wymiary 16,5 na 22 cm, grzbiecik ma 6,5 cm, gdyż posiada tylko 3 karty, nie tak jak zawsze u mnie 4, teraz zrobiłam na 3. Obiłam go w takie fajne zielone płócienko, papiery bazowe to kraftowe, narożniczki zawiązywane na dwie wstążeczki, okładeczka to tu jak widać już rameczka na zdjęcie 9 na 13. Grzbiecik i tył wyglądają podobnie, tutaj będzie tylko jeszcze moje logo. No i tak wygląda na zewnątrz, a teraz wyjdzie, zobaczymy jak wygląda w środku. W środku wygląda mianowicie <laughs> tak, tutaj mamy klapeczkę, na klapeczce umieściłam kieszoneczkę na zdjęcie 9 na 13. Oczywiście do kieszonki można włożyć zdjęcia luzem, można na tej macie, można jakieś inne pamiątki włożyć, co tam w duszy gra. I taki taguś, w którym można zapisać sobie, nie wiem, datę, jakiś opis wydarzenia, no różne rzeczy. Otwieramy i tu mamy miejsce na większe zdjęcia, bądź kilka małych, albo zostawić tak, albo przykleić cokolwiek innego, jakieś pamiątki. No, tak dużo, <laughs> dużo miejsca. Lecimy dalej. Na kolejnej stronie mamy książeczkę potrójną taką, na kolejne zdjęcia. Ta książeczka umieszczona jest na klapce, którą otwieramy i tutaj też wejdzie zdjęcie 9 na 13. Dalej mamy dwie klapeczki takie na zdjęcia 9 na 13, które sobie tak ładnie tutaj wejdą. Będzie taka malutka rameczka. I klapki otwieramy i tutaj jeszcze mamy kieszoneczkę, w której umieściłam tym razem dwie maty na zdjęcia i jednego tagusia. Gdzieniegdzie troszeczkę ozdobiłam elementami do wycięcia z kolekcji. Tak, gdzie było tak puściutko, gdzie nie było takich grafik na papierze, to sobie pozwoliłam przykleić te elementy do wycięcia. Zawiązujemy i lecimy dalej. Dzisiaj nie będę Was długo zanudzać, bo są tylko 3 karty, nie 4. Także szybko pójdzie. Dalej mamy książeczkę taką potrójną.
która jest umieszczona na klapce. Klapkę otwieramy do góry. Tutaj z tyłu nic nie ma, tylko papier skrapowy, więc można też sobie fajnie zdjęcie wkleić. I tu mamy kieszonkę. W kieszonce jest miejsce na jednego tagusia i matę. Taguś oczywiście tutaj można sobie zapisać. A tutaj jak ktoś będzie miał dużo zdjęć, to jeszcze może sobie wkleić tutaj. Też się będzie fajnie prezentować. I to zamykamy. I lecimy dalej. Obok tutaj mamy znowu klapkę z kieszonką, w której umieściłam jedną matę i tagusia. No to otwieramy. Tutaj możemy sobie też wkleić większe zdjęcie, bądź jedno mniejsze. I tutaj mamy wodospadzik na dużo zdjęć. 2, 4, 6, 8, 10 zdjęć tu wejdzie. I jedno jeszcze tutaj można wkleić. I to jest ten wodospadzik umieszczony na kieszonce, w której umieściłam dwie maty i tagusia. I zamykamy, zawiązujemy i lecimy dalej. Jeśli nie, tutaj, jak już przyłożę, jeśli zauważyliście, tutaj i tutaj jest zielono, a reszta jest biała, gdyż w kolekcji niestety było mniej papierów zielonych, musiałam to jakoś tak skomponować, żeby było sprawiedliwie, więc sobie postanowiłam, że te dwie strony będą zielone, a reszta będzie taka jaśniejsza. I tutaj mamy klapeczkę otwieraną do góry, na której mamy znowu kieszoneczkę. U góry znowu jest puściutko, na jakieś większe zdjęcie. A tutaj mamy wodospadzik też na mnóstwo zdjęć. Tutaj też zdjęcie można wkleić. I tu wejdą 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 zdjęć, jeśli będziemy oklejać dwustronnie, także naprawdę sporo. To tutaj jest zbigowane też na takim dystansiku, więc tutaj nic nam nie będzie przeszkadzać, się fajnie zawiąże i będzie się fajnie trzymało, nie będzie się majtało. Dalej obok mamy znowu nasz sznureczek, zapięcie, który ukazuje nam książeczkę, znowu potrójną. I to otwieramy. Tutaj mamy kieszoneczkę z matą i tagusiem. I tutaj miejsce na większe zdjęcie. I już przechodzimy do ostatnich stron. Dalej mamy znowu książeczkę <laughs> zawiązywaną, tym razem na wstążeczkę. Otwieramy do góry. Tutaj jest puściutko, ale też fajnie zdjęcie sobie wejdzie. Jak ktoś będzie chciał, troszeczkę trzeba będzie tak dociąć minimalnie. I tutaj mamy jedną matę, drugą matę, kieszoneczkę jedną z matą i tagusiem i kolejną kieszoneczkę z kolejną matą. Także naprawdę sporo zdjęć wejdzie.
Gdzieś nie liczyłam, ale gdzieś około setki na pewno. I ostatnia już strona, tu mamy kieszoneczkę. Jeśli będziecie słyszeć szum, to pociąg jedzie, przepraszam, ale no niestety nie mam wpływu na to. Tutaj są matę i tagusia. I otwieramy, tutaj mamy miejsce na większe zdjęcie i kolejne maty na 2, 4, 6, 8 zdjęć. I tu można wrzucić jakieś większe. Albo tak luzem na przykład powrzucać, też fajny pomysł, tu powrzucać sobie luzem. Zamykamy, zamykamy, to jest na magnesik. Zamykamy i tak się prezentuje moje ostatnie dzieło. Mam nadzieję, że się Wam podoba. I tak jak mówiłam na początku filmiku, jeśli chciałbyś chciałabyś go nabyć, to zapraszam do kontaktu. A tymczasem dziękuję Ci za uwagę, że dobrnąłeś do końca i zapraszam na kolejny film. Pa, pa!